Szczęść Boże, dzień dobry, witam bardzo serdecznie naszego dzisiejszego gościa w programie Weź i czytaj. Witam serdecznie księdza Jacka Gniadka.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Spotykamy się, ponieważ chcemy porozmawiać o książce, której ksiądz jest autorem, a książka nosi tytuł Ekonomia Boża i ludzka, Kazania wolnorynkowe. Dlatego podczas dzisiejszego spotkania chciałbym, żebyśmy chwilę porozmawiali o ekonomii, o pewnym takim rozwoju nie tylko duchowym przedsiębiorców, ale przede wszystkim o tym, czym jest wolny rynek we współczesnym świecie, jak go należy rozumieć w kontekście katolickiej nauki społecznej i nauczania Kościoła. Ale zanim do tego przejdziemy, to chciałbym zapytać księdza o Afrykę, bo ksiądz przez wiele lat był w Afryce. Dlatego może naszym widzom powiedzmy, kiedy ksiądz ostatnio był w Afryce i jak ona bardzo zmieniła się od momentu pierwszego pobytu.
Znaczy to nic nie stoi w miejscu. Afryka się rozwija i rozwija się w dobrym kierunku, bym powiedział. Pierwszy raz pojechałem do Afryki w roku 1988. To było jeszcze przed internetem i to jest ważne, ponieważ kiedy wyjeżdżałem do właśnie takiej Overseas Training Program, czyli taki program, taki staż dla misjonarzy <clears throat> po drugim roku filozofii, no to byłem przygotowany na to, że tak, zająłem się etnologią religii, zbierałem materiały o obrzędach pogrzebowych ludów Jansi, do rzeczy Kwango i Kwilu w Kongo i myślałem, że po święceniach pojadę na teologię i wrócę i tam w tej wiosce, czy w tym rejonie tego Konga, czy ówczesnego Zairu będę do końca mojego życia.
Czyli jeszcze tak,
Okazało się, że przywróciłem do Europy w 90 roku. Były przemiany ustrojowe w Polsce, no a później też odpowiedzią na to było encyklika Centesimus Annus Jana Pawła II, zmiany w kraju i na świecie. I później jestem święcony w roku 95, wtedy kiedy na rynek wchodzi system operacyjny Windows 95. I to wszystko zmieniło moją percepcję świata i to również zmieniło Afrykę.
Afryka.
Więc Afryka ma dostęp do informacji, więcej ludzi podróżują i później gdzieś tak rok 2000 mniej więcej, kiedy Chiny wchodzą bardziej, no, taką ekspansja, jest wejście na rynek afrykański i to też zmienia. Europejczycy, czy biały człowiek się wycofuje z różnych powodów, między innymi, że Afryka nie chce, czyli zorientowała się, że przecież może handlować z Chinami i nie musi być to handel wymienny w tym sensie, że u nas będzie pierw demokracja i prawa człowieka, a później dopiero jak handel z Chinami, Chiny kupują towary i nie pytają o tego typu rzeczy. I to też zmieniło Afrykę i widzę, że Tak, ja później też byłem w Kongo, a pojechałem po święceniach do Botswany, a przecież Botswana to perła Afryki, nawet nie wiedziałem wtedy, jak Botswana wygląda. Był kiedyś to kraj najbiedniejszy na świecie, a po odzyskaniu niepodległości powoli jest przykładem tego, że nawet na pustyni Kalahari, nawet minimalne zasady liberalizmu gospodarczego sprawiają, że Botswana się rozwija i stała się jednym z najbogatszych krajów Afryki. Więc miałem to właśnie doświadczenie Konga biednego, wojna AIDS, później Botswana, bogaty kraj, później wyjazd do Liberii, do pracy z wewnętrznymi przesiedleńcami w czasie wojny domowej i później już powrót do Afryki po napisaniu doktoratu z teologii moralnej na temat właśnie wolnego rynku, ekonomiście, pisałem o ekonomiście Ludwiku von Misesie i wyjazd do Zambii, którą właśnie też obserwowałem te zmiany, jak szybko się to wszystko zmienia w tym świecie i że po prostu nic nie stoi w miejscu i Zambia staje się coraz to bardziej bogatszym krajem.
Ale czy widzi ksiądz te różnice w też przestrzeni gospodarczej, w takiego rozwoju, takiego pewnego postrzegania przez osoby, które podejmują decyzję o założeniu własnych firm od tego początku swojej posługi na terenie Afryki? Czy oni już nabierają takiej świadomości, takiej odwagi przedsiębiorczości?
Znaczy ja to pokażę tylko na przykładzie szkolnictwa. Kiedyś właśnie no zauważyłem to, jak będąc w Zambii, szczególnie kiedy pracowałem na obrzeżach Lusaki w Lindzie, w tak zwanych slumsach, gdzie nie ma szkół publicznych, są tylko szkoły prywatne, więc ludzie się dziwią, jak to jest możliwe. W slumsach ludzie mają szkoły prywatne i one kosztują 5, 7, 10 dolarów, 11, tak, zupełnie bym powiedział, więcej wolności.
Troszkę inaczej niż u nas.
No a tym samym więcej przedsiębiorczości, bo ponieważ te szkoły są prywatne, prowadzone przez przedsiębiorców. I więc
I stać ich na to, żeby też czasem płacić.
tak, no tak, ludzie się dziwią, jak można, no i jeszcze przy tym trzeba pamiętać, że w Zambii nie ma przymusu szkolnictwa, więc jest, bym powiedział, więcej wolnego rynku niż u nas i idzie to chyba w lepszym kierunku, ponieważ ludzie, którzy będą chodzić do szkoły prywatnych, no nie będą poddawani temu procesu indoktrynacji, uzależnienia się od państwa, jest dużo wolności. My też również, ja jako powiedzmy misjonarz po wyjeździe z Zambii w 2016 roku, kiedy zbudowaliśmy nawet tam przedszkole razem z Asbiro, przedszkole dla przyszłych przedsiębiorców, prywatne na terenie parafii. Później, gdy wyjechałem, zrobiliśmy projekt We współpracy z szkołą Mudzio, z Johnem Musondą, moim parafianinem, który ma prywatną szkołę i pomagamy tej szkole prywatnej. Są tam klasy komputerowe, również w innych szkołach staramy się pomagać i rozwijać te klasy IT, ponieważ uważamy, że jest to potrzebne, tego nie ma w Zambii, zwłaszcza w slumsach, i uważamy, że właśnie współpraca z przedsiębiorcą lokalnym jest dobra, ponieważ on już odniósł sukces i pomagamy ludziom, którzy odnieśli sukces i w ten sposób docieramy do ludzi we właściwą drogą, w tym sensie, że wiemy, że jest to właściwa ścieżka, ponieważ to nie prowadzi nas na manowce, ponieważ on już przeszedł pewien etap i my wchodzimy i my tylko chcemy go, bym powiedział, dokapitalizować trochę i pomóc.
Mhm.
I w ten sposób docieramy do ludzi, do których byśmy mogli, nie moglibyśmy nigdy dotrzeć do tych dzieci, bo budując szkołę, powiedzmy, fundacja buduje szkołę w slumsach, więc to nie zna kontekstu, nie zna ludzi.
Czyli to jest taki... Mhm.
Natomiast tutaj wszystko się dzieje w samym sercu slumsów. Docieramy do tych ludzi, są jakieś tam problemy, ale zupełnie się je rozwiązuje inaczej, jeżeli jest to prywatna fundacja niż fundacja, powiedzmy, państwowa i kiedy jest zupełnie inna perspektywa.
No właśnie, w tym, o czym ksiądz mówi, <clears throat> bez wątpienia widzimy i dostrzegamy i słyszymy, że Afryka jest ważnym elementem w życiorysie księdza. Ona, myślę, że w pewien sposób też po lekturze tej książki w pewien sposób pokazuje, jak możemy patrzeć na wolność, ale również na rozwój właśnie ekonomii, gospodarki, przedsiębiorczości.
No jest ważna przerwa, ponieważ ta książka powstała w Afryce, w Zambii.
A
Więc ja wyjechałem po obronie doktoratu właśnie z teologii moralnej i kiedy pojechałem do Zambii, były właśnie, otrzymywałem maile czy informacje od ludzi, żeby to przełożyć na jakiś prostszy język, ponieważ to była praca naukowa.
dlatego właśnie też... Mhm.
Więc pomyślałem sobie tak i to książka powstała, ponieważ ludzie chcieli usłyszeć o wolnym rynku w kontekście Ewangelii i takim prostym językiem.
No właśnie. Ale to jeśli byśmy mogli w kilku słowach scharakteryzować to, czy wolny rynek i konkretnie nauczanie Kościoła, a w nim katolicka nauka społeczna, to są elementy, które się łączą, czy jednak elementy, które się gdzieś ta granica jest postawiona. Dlaczego to pytam? Bo w moim przekonaniu, obserwując działalność i publicystykę księdza, no w dalszym ciągu, a ona już trwa, tak jak tutaj możemy powiedzieć, książka ukazała się ponad około 10 lat temu, pierwsze wydanie, jest ksiądz jednym z nielicznych kapłanów duchownych, którzy promują wartości wolnego rynku. Więc pytanie, na ile ta praca, którą ksiądz podejmuje, te promowanie tej wartości, tej zasady jest bliskie katolickiej nauce społecznej i bliskie takiemu współczesnemu patrzeniu na przedsiębiorczość?
Czy współczesne patrzenie na przedsiębiorczość jest zupełnie inne, ponieważ żyjemy w tej mainstreamowej ekonomii, więc bym powiedział, idę pod prąd, mówiąc o tych rzeczach, ale mówiąc o wolnym rynku, promując wolny rynek, ja promuję Ewangelię, bo wolny rynek wypływa z Ewangelii. Więc nawet sam tytuł Ekonomia Boża i ludzka, dlaczego w ten sposób taki tytuł? Ponieważ uważam, że nie można podzielić człowieka na homo economicus i homo religiosus. To jest to jedność i dlatego ja tutaj pokazuję, że człowiek powinien działać w tych dwóch wymiarach razem. Nie można prowadzić firmy od poniedziałku do piątku, w sobotę odpocząć, a w niedzielę pójść do kościoła. Więc to wszystko się składa na jednego człowieka, który podejmuje decyzję i dla przedsiębiorcy jego firma, jego powiedzmy nawet bogactwo, które zdobywa, dzięki temu, że pomnaża swój majątek, pomnaża go na wolnym rynku, w tym sensie dostarczając te towarów czy usług, które są kupowane przez tych, którzy je potrzebują. To wszystko staje się dla niego środkiem do osiągnięcia celu nadrzędnego, którym jest Królestwo Niebieskie, a więc przedsiębiorca nie może nawet, bym powiedział, nie pomnażać swoich talentów, bo by po prostu zgrzeszył. Musi je zrobić, bo jeżeli je zakopie, to po prostu nie zrealizuje siebie.
No dobrze, ale czy takie twierdzenie, to znaczy pokazywanie w biznesie, w przedsiębiorczości kwestii dążenia do zysku w pewnej wolności jest we współczesnym świecie również możliwe do połączenia z wartościami duchowymi?
Czy to powinno być, ponieważ ja tu ciągle też mówię, nawiązując do prakseologii, którą tutaj jest taką podstawą i metodologią Szkoły Austriackiej w ekonomii Ulrika von Misesa, o którym pisałem pracę, że kategoria zysku i straty jest uniwersalna. Ona nie dotyczy tylko pieniędzy, nie tylko ekonomii, dotyczy również życia duchowego. No, takim prakseologiem jest święty Paweł, który mówi, że przecież właśnie dla mnie wszystkim jest Chrystus, że śmierć dla Niego jest zyskiem, bo jeżeli nie umrze, to nie zmartwychwstanie. To są takie, powiedzmy, proste rzeczy, że śmierć dla większości z nas w świecie to jest koniec wszystkiego, natomiast dla chrześcijanina, ucznia Chrystusa, to jest tylko brama, która nas prowadzi do pełni życia, więc i to ja jestem Panem tego, oczywiście dzięki temu, że Chrystus zmartwychwstał i pokonał śmierć. No ale to właśnie Chrystus żyje we mnie, a ja w ten sposób mogę patrzeć na świat i jestem niezależny, w tym sensie jestem Panem tego świata dzięki właśnie mocy Chrystusa, to jest we mnie. To już Klemens Aleksandryjski mówił, że to przecież Rzeczy w tym świecie są obojętne, to ja nadaję im wartość. I to jest cała sedno i bym powiedział przesłanie Szkoły Austriackiej Ekonomii, że teoria, tak zwana subiektywistyczna teoria wartości, to ja nadaję rzeczom wartość i cena jest względna, nie jest ustalona przez państwo, przez ludzi. Wolny rynek to są ludzie. Oni ustalają tą cenę i ta cena jest sprawiedliwa. I tak też nauczał Kościół w czasach późnych scholastyków. Czym jest cena sprawiedliwa? To jest ta cena właśnie rynkowa, czyli rynek to nie jest abstrakcja, to jest wiedza, to są decyzje, to jest operacje, które dokonują wolni ludzie i oni właśnie w ten sposób czują, że taka powinna być cena na rynku i później scholastycy nie mieli z tym problemu, żeby na przykład święty Bernardyn ze Sieny, który mówił, że jeżeli można stracić, to i można zarobić i nikt nie powinien o tym decydować i stawiać tam górnej granicy. Więc a święty Bernardyn ze Sieny, to a jego przecież myśl całkowicie libertariańska, bym powiedział, by się może, a dzisiaj, ale też możemy wrócić na przykład do czasów współczesnych, przecież Benedykt XVI w encyklice Spes Salvi mówi, że bez wolności świat nie będzie nigdy lepszy. To jest cytat z Benedykta XVI. Więc można byłoby to...
Tylko w którym momencie ta wolność ma pewne ograniczenia? Kiedy powinno się w tej przestrzeni ekonomicznej, gospodarczej czy przedsiębiorczej włączyć ten taki impuls, że no, pewnej granicy nie możemy przekroczyć? Bo w książce, o której dzisiaj rozmawiamy, ksiądz dość często mówi też o tym i właśnie nawiązując do Misesa, ksiądz wprost wpisze, że wolność ludzka nie jest nigdy absolutna i bezwarunkowa. To znaczy, że ona ma pewne cechy funkcjonowania.
Tak, to nawet sam Mises mówił, że nie jest ona absolutna, ponieważ nie żyjemy sami w tym świecie. To nawiązujemy tutaj do Johna Locke'a, twórcy tego współczesnego liberalizmu, który mówi, że moja wolność kończy się tam, gdzie się zaczyna wolność drugiego człowieka. A przekładając to na język katolicki, no warto sięgnąć na przykład do błogosławionego Antonio Rosminiego, który w momencie kryzysu, bo wtedy kryzysy są ciągle. Wtedy też były takie różne utopijne pomysły na socjalizm, jak Roberta Owena w XIX wieku, więc on wychodzi i podkreśla to, że własność prywatna jest, przypomina nam, rzeczą świętą. To znaczy, że nie możemy jej odebrać, ale świętą jeszcze w tym znaczeniu, że nadrzędną rzeczą, zasadą jest zasada powszechnego przeznaczenia dóbr. Tylko że najlepszym sposobem na właśnie zrealizowanie tej zasady jest własność prywatna, a nie państwowa. Tylko że każdy z nas musi właśnie pracować nad cnotą umiarkowania, cnotą sprawiedliwości i wrażliwości na krzywdę ludzką. Jeżeli tego nie będziemy robić jako katolicy, A już chyba nie robiliśmy, ponieważ żyjemy w świecie, kiedy właśnie przeciwnicy wolnego rynku krytykują nas i odbierają nam naszą własność i chcą w inny sposób zrealizować tą samą zasadę. Oczywiście uważam, że tego nigdy nie zrealizują, bo używają złych środków, ale oni o tym nie wiedzą. Więc mamy teraz, powiedzmy, całą plejadę partii socjalistycznych, które uważają, że można zrobić to w inny sposób. A ja uważam i twierdzę, że zgodnie z katolicką nauką społeczną, i jak mówi tutaj bardzo tak, powiedzmy wyraźnie Rosmini, jeżeli najlepszym środkiem do powszechnego przeznaczenia dóbr i realizacji tego pomysłu Bożego jest własność prywatna i nic innego lepszego nie będzie.
No właśnie, ale jeśli popatrzymy na kwestię też współczesnej gospodarki, ekonomii, to w jaki sposób powinniśmy zachęcać osoby, które chcą być przedsiębiorcami, chcą mieć własne firmy, aby postępowały w życiu i kierowały się pewnymi wartościami, o których ksiądz mówi, a nie tylko zyskiem. Bo w moim przekonaniu wydaje mi się, że osoby młode jednak z różnych kwestii starają się nie analizować kwestii, które proponuje im katolicka nauka społeczna, no i nie do końca je rozumieją, więc w jaki sposób możemy im w dość trudnych czasach pokazywać, że oprócz zysku również możecie czerpać te wartości etyczne i moralne, no, które wam pozwolą zarządzać tym przedsiębiorstwem.
Nie.
Ja dlatego to pytam, bo ksiądz też ma takie jedno z kazań jest poświęcone właśnie powołaniu do przedsiębiorczości, gdzie troszkę ksiądz o tym pisze.
Mhm. Znaczy, no, uważam tak, że nie można mówić czegoś takiego, że nie róbmy niczego dla zysku. Wszystko, co robimy, robimy dla zysku, ponieważ człowiek nie potrafi myśleć inaczej.
Inaczej funkcjonować.
Przeciwieństwem jest strata. Jeżeli niebo jest zyskiem, to stratą jest piekło, nie?
Rozwój, to prawda.
Więc ciągle w ten sposób będziemy mówić i nie możemy, i tylko tak, że musimy nauczyć ludzi, bym powiedział, podkładać pod pojęcie zysku nie tylko wartości ekonomiczne, ale i duchowe i wszystko, więc to jest mój cel. Wszystko, ja pamiętam, że gdzieś tam chyba też piszę w tej książce takie w formie anegdoty, że spotykam tutaj siostrę, która pracuje w księgarni w Lusace i świetnie prowadzi tą księgarnię. Ja do niej mówię, że jesteś świetną bizneswoman. Ona mówi, ja nie robię niczego dla zysku. No dobrze, no ale ja widzę, że ta księgarnia jest super prowadzona i że tutaj właśnie nie tylko wiąże koniec z końcem, ale tutaj ją rozwija, więc ona robi, zysk jest w niej, bo nie może być w niej tego pojęcia zysku, tylko ona to gdzieś nie chce o tym mówić, bo się boi tego. A to uważam, że zysk, no należy mówić o zysku, tylko że jeszcze dwie rzeczy.
Ale czy to jest taka...
Jeszcze jedną rzecz chciałbym podkreślić, że Są też wartości, które są wyższe niż sam zysk, bym tak powiedział, a tym jest życie ludzkie, więc jeżeli musi być tutaj ta symbioza między kulturą rynku, kulturą zysku i kulturą życia. I należy to wszystko sobą połączyć, ale nie można negować tego, że jest logika rynku, która posługuje się własnymi prawami. O tym mówi Benedykt XVI świetnie w Caritatis in Veritate.
Mhm.
Mówi, że jest logika rynku, logika polityki i logika daru bez rekompensaty. I mówi, że nie wolno mieszać tych trzech poziomów. Są trzy elementy życia społecznego i ten trzeci, logika daru, jest po to, żeby uzupełnić jedną logikę rynku i logikę polityki, ponieważ człowiek jest niedoskonały, a natomiast nie można tego zastąpić czymś innym, więc nie próbujmy zastąpić logiki rynku jakąś, nie wiem, trzecią drogą, bo wtedy będziemy mieli socjalizm, róbmy, i który nie jest rozwiązaniem, który odpowiadał zasadom nauki społecznej. Po prostu mówmy o zysku, z drugiej strony mówmy o miłosierdziu, jak to właśnie mówi Franciszek i on pokazuje tą właściwą drogę według mnie, że te dwa elementy muszą być, zysk i miłosierdzie. Jeżeli o tym będziemy mówić równocześnie, to ludzie będą na właściwej drodze, ponieważ zysk jest czymś naturalnym. Nikt nie chce stracić. Tylko teraz, dlaczego mam nawet pracować? No, błogosławiony Stefan Wyszyński w takim pracy o duchu kapitalna książka, po prostu ona bardzo wolnorynkowa, <laughs> wbrew pozorom.
No świetnie to, Duch pracy ludzkiej. Świetnie.
I teraz on mówi, dlaczego pracujemy? Pracujemy po to, nie tylko żeby pomnażać dobra dla siebie, a żeby mieć dobra, przy pomocy których będziemy pomagać tym, którzy się na rynku, powiedzmy, nie mówię tego dosłownie, błogosławiony Stefan Wyszyński, ale żeby pomagać innym. Więc to trzeba, te dwa elementy z sobą muszą być połączone.
To prawda.
Poszanowanie własności prywatnej, jak najbardziej, bo o tym też mówi Sobór Watykański II, że w Gaudium et Spes, że własność prywatna jest niejako przedłużeniem ludzkiej wolności. Więc to nie możemy tego zabierać. Rosmini mówi w ten sposób, że jeżeli zabieramy komuś coś, co jest jego, to wyrządzamy mu ból, a ból jest złem moralnym, więc tego nie możemy zrobić. Po prostu nie możemy używać przemocy. O tym też mówi Franciszek, miłość, przemoc, braterstwo, te rzeczy musimy. No i ciągła praca nad cnotą sprawiedliwości umiarkowania, żeby się nie pogubić w tym całym świecie, bo zysk może stać się celem, znaczy dobra materialne mogą stać się celem.
Myślę, że
Mamy mówić, że one nie są celem, one są środkiem do osiągnięcia Królestwa Bożego i do życia po chrześcijańsku. I nic innego mądrzejszego, mi się wydaje, nie wymyślimy.
Jest to bardzo cenne, co ksiądz powiedział, szczególnie w kontekście współczesnych takich wyzwań, które stoją przed osobami młodymi, zakładającymi swoje przedsiębiorstwa, żeby oprócz tego, że zysk jest ważny i rozwój przedsiębiorczości, pewna wolność ich funkcjonowania w kontekście również pewnych uwarunkowań funkcjonowania w danym miejscu przedsiębiorstwa i tego, w jaki sposób nakładane są pewne ograniczenia zewnętrzne na ich działalność. Dość często przedsiębiorcy spotykają się z różnymi wyzwaniami współczesnego świata i współczesnych polityk fiskalnych, które nie do końca pozwalają im się rozwijać. Pamiętali również o tych zasadach moralnych, etycznych, ale właśnie aby pamiętali również o tym kontekście tego, czemu służy ich praca i rozwój ich działalności, czyli dobru i dzielenia się z drugim człowiekiem. Na samo zakończenie chciałbym zapytać jeszcze księdza, czego możemy, w jaki sposób możemy jeszcze wspierać młodych przedsiębiorców w takim dążeniu do zrozumienia właśnie kwestii wolności w prowadzeniu przedsiębiorstwa.
Czy to jeżeli chodzi o tą perspektywę, powiedzmy, oczami księdza, tak? To mi się wydaje, że dobrze byłoby, gdybyśmy nie mówili na ambonie, że płacenie podatków, niepłacenie podatków jest grzechem, bo ja wtedy ci młodzi przedsiębiorcy przecież czują to, że jest przecież obciążenia fiskalne są tak duże, że czują, że jest to również niesprawiedliwe z ich punktu widzenia i ja wtedy się pytam też w jednym, drugim felietonie się pytałem, skoro grzechem jest niepłacenie podatków, to czy grzechem nie jest podnoszenie ręki w Sejmie przez parlamentarzystów wtedy, kiedy głosują za podwyższeniem podatków, gdzie jest ta górna granica. I to mi się wydaje, że co możemy zrobić? Dać więcej wolności ludziom. Mówić o tym, że przede wszystkim młodym ludziom. Mi się wydaje, że obciążenia nawet te fiskalne, no zupełnie jest inna sytuacja młodych przedsiębiorców, a tych, którzy mają lat 40, 50, 60, więc ktoś to zaczyna, to nie może mieć takich samych obciążeń, bym powiedział, podatkowych, jak ten, który już wychował swoje dzieci i już patrzy z innej perspektywy, bo się zmienia też preferencja czasowa. Więc najlepszą odpowiedzią na to jest więcej wolności i nie bójmy się tej wolności, ponieważ tak, świat nie będzie idealny, nie będzie tej idealnej wolności, więc wydaje mi się, że na czym to polega nasze życie? Na ciągłym walce o tym, żeby było tej wolności więcej, bo ciągle nam odbierają. A świata idealnego nie ma, bo ja też piszę tutaj w kazaniu na początku jest o Maryi i o wolności, więc Bóg rozmawia 2000 lat temu w najpiękniejszym dialogu, jakim był między Bogiem a człowiekiem. Rozmawia z Maryją, która przecież żyła w świecie, w którym nie było idealnej wolności zewnętrznej, ale była otwarta na prawdę i na Boga. I Bóg potrafi sobie poradzić nawet w świecie, w którym nie ma zewnętrznej wolności do końca. I możemy otworzyć się na prawdę i możemy się zrealizować. To nie znaczy, że mamy nie walczyć o wolność zewnętrzną, bo ona jest również nam potrzebna, żebyśmy się mogli rozwijać. I właśnie młodzi ludzie potrzebują tego, potrzebują tej wolności, ponieważ człowieka nie można, znaczy człowiek ma się dopiero sam formatować, bym powiedział, a my chcemy go sformatować z naszego punktu widzenia, bo patrzymy na świat już jako ludzie, powiedzmy politycy dorośli, wiedzą, jak to powinno wszystko wyglądać, a natomiast każdy musi przez tą drogę przejść sam i nie ma innej lepszej drogi, jak powiedziałem tutaj cytując Benedykta XVI, że świat bez wolności nie będzie nigdy światem lepszym.
Bardzo serdecznie dziękuję księdzu za to dzisiejsze spotkanie. Ja pozwolę sobie zakończyć nasze spotkanie też takim cytatem z publikacji, a mianowicie przedsiębiorcą zostaje ten, kto potrafi lepiej niż inni ludzie przewidzieć przyszłe potrzeby konsumentów. I myślę, że tego też możemy życzyć naszym widzom i osobom, które nas oglądają, aby na pewne wyzwania, które podejmują, zarówno w kwestii przedsiębiorczości, ale swojego takiego też rozwoju osobistego, patrzyli z perspektywy i wolności, ale również nauczania Kościoła, a szczególnie katolickiej nauki społecznej.
A to jest też służba. Przedsiębiorca jest służbą, bo przedsiębiorca wczuwa się w rynek, wczuwa się w potrzeby ludzi i po prostu im służy.
To jest służba.
A czy można służyć bez wolności?
Z tym pytaniem pozostawimy już naszych widzów, i którzy myślę, że odpowiedź mogą znaleźć na łamach tej publikacji, do której bardzo serdecznie przeczytania zachęcam. Przypomnę, naszym gościem był ksiądz Jacek Gniadek, autor publikacji Ekonomia Boża i ludzka, kazania wolnorynkowe. Kamil Sulej, bardzo serdecznie księdzu dziękuję za spotkanie i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję za zaproszenie i szczęść Boże.
Szczęść Boże.